W imieniu Polskiego Kontyngentu Wojskowego Noteć z pokładu R P Necko operującego na Morzu Bałtyckim składam wszystkim żołnierzom życzenia zdrowia, siły i satysfakcji ze służby ojczyźnie.
Dziękujemy także rodzinom żołnierzy. Dzięki waszemu wsparciu i trosce możemy z pełnym oddaniem wykonywać naszą misję.
Z okazji Święta Wojska Polskiego składamy wszystkim żołnierzom, pracownikom resortów Obrony Narodowej oraz ich rodzinom najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pomyślności i nieustającego żołnierskiego szczęścia. Z pozdrowieniami żołnierzy pięćdziesiątej drugiej zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego K F O R. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci!
Żołnierze siedemnastej zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego w Republice Łotewskiej.
Z okazji Święta Wojska Polskiego wszystkim kolegom i koleżankom w mundurach życzymy odwagi, siły i wytrwałości w służbie, zdrowia, awansów i żołnierskiego szczęścia.
Nasze świąteczne życzenia kierujemy także do pracowników resortu Obrony Narodowej, dziękując im za ich codzienną pracę dla ojczyzny.
W tym dniu nasze myśli kierujemy w stronę naszych rodzin i bliskich, którym dziękujemy za wsparcie, miłość i troskę.
Szczególną pamięcią otaczamy wszystkich poległych za ojczyznę, rannych, a także byłych żołnierzy.
Strong United Ready!
Z okazji Święta Wojska Polskiego jedenasta zmiana Polskiego Kontyngentu Wojskowego w Republice Libańskiej przesyła wszystkim żołnierzom i pracownikom Wojska Polskiego
wykonującym obowiązki w kraju, jak i poza jego granicami wyrazy uznania oraz życzy zdrowia, żołnierskiego szczęścia.
Szybkiego powrotu do rodziny i najbliższych.
A także dumy spełnionej służby na rzecz ojczyzny.
Z okazji Święta Wojska Polskiego Polski Kontyngent Wojskowy w Bośni i Hercegowinie składa wszystkim żołnierzom i pracownikom resortu Obrony Narodowej najserdeczniejsze życzenia.
Życzymy sukcesu w życiu prywatnym i zawodowym.
Spokoju i bezpieczeństwa.
Wiele pomyślności i żołnierskiego szczęścia.
Wszystkiego najlepszego!
Drodzy żołnierze, koleżanki i koledzy, z okazji Święta Wojska Polskiego z sycylijskiej ziemi ślemy Wam najserdeczniejsze życzenia. Niech Wasza służba, zarówno w kraju, jak i poza jego granicami, będzie zawsze źródłem dumy i satysfakcji. Życzymy Wam niezłomnej siły, żołnierskiego szczęścia oraz bezpiecznych powrotów do domu. Pamiętajcie, że jesteśmy z Wami. Z żołnierskim pozdrowieniem, żołnierze P K W Irini.
Z okazji Święta Wojska Polskiego żołnierze osiemnastej zmiany P K W R S A życzą zdrowia, żołnierskiego szczęścia oraz bezpiecznej służby w kraju, jak i poza jego granicami.
Niech ten dzień będzie symbolem poświęcenia, odwagi i jedności.
Niech żyje Polska!
piętnastego sierpnia to dzień wyjątkowy. To czas refleksji nad siłą tradycji oręża polskiego, nad wartością służby wojskowej, a także nad poświęceniem i odwagą tych, którzy przez pokolenia bronili niepodległości Rzeczpospolitej.
To także dzień dumy z bycia częścią wspólnoty, jaką jest Wojsko Polskie. Wspólnoty, która nie zna granic i łączy nas wszystkich, niezależnie od miejsca pełnienia służby.
Z okazji Święta Wojska Polskiego żołnierze ósmej zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego w Turcji składają serdeczne życzenia wszystkim dowódcom, żołnierzom oraz pracownikom resortu obrony narodowej, zarówno tym służącym w kraju, jak i poza jego granicami.
Życzymy Wam wszelkiej pomyślności, żołnierskiego szczęścia, bezpieczeństwa, wytrwałości w służbie oraz dumy z noszenia munduru.
Niech siła, honor i tradycja Wojska Polskiego towarzyszą Wam każdego dnia, a poczucie odpowiedzialności i wzajemnego wsparcia budują jedność i braterstwo naszej formacji.
Cześć i chwała żołnierzom Wojska Polskiego!
Z tej strony żołnierze techniczni P K W Rumunia. Z okazji naszego wspólnego święta życzymy Wam niezawodności w sprzęcie i w działaniu. Niech każda misja kończy się sukcesem, a każdy dzień zaczyna z poczuciem celu. Do zobaczenia gdzieś na trasie.
Czołem żołnierze!
Z okazji Święta Wojska Polskiego przesyłamy serdeczne pozdrowienia z siedemnastej zmiany P K W Rumunia.
Życzymy Wam zdrowia, siły i satysfakcji spełnionej służby.
A od sekcji medycznej obyście potrzebowali nas wyłącznie do mierzenia ciśnienia przy kawie.
Przesyłamy żołnierskie pozdrowienia prosto z Rumunii.
Życzymy Wam celnych decyzji, żelaznych nerwów i niezłomnego ducha.
Niech przeciwnik zawsze zostaje w tyle, a wy tylko do przodu.
Niech wszystkie działania prowadzą do zwycięstwa, a każdy dzień dodaje pewności i siły.
Zawsze z tarczą, nigdy na tarczy.
Z okazji Święta Wojska Polskiego życzymy Wam rozkazów, które prowadzą prosto do celu.
Niech każda decyzja będzie szybka, trafna i wsparta pewną ręką dowódcy.
W imieniu kapelanów Ordynariatu Polowego oraz wszystkich, którzy modlą się za Waszą służbę, z głębokim szacunkiem i wdzięcznością kieruję do Was słowo podziękowania za Wasze wszelkie poświęcenie, codzienną gotowość do obrony naszej ojczyzny oraz wzmocnienia sojuszu z NATO. Pamiętamy także o Waszych rodzinach, które wsparcie jest niezastąpione i daje Wam siłę do pełnienia tej trudnej, ale szlachetnej misji. Niech Pan Bóg błogosławi Wasze domy, napełniając je pokojem, radością i nadzieją.